Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj odcinek specjalny. Specjalny, bo wujek jest specjalny. <laughs> Dzisiaj zrobimy motyw. Zrobimy sobie taki odcinek na luźno, bardziej se pogadam, ponieważ dzisiejszy temat odcinka tego wymaga. Ostatnio wam się pochwalę. Ograłem pierwszy raz w życiu The Last of Us. Powiem wam, to jest mistrzostwo wszechświata. Pierwsze w ogóle wprowadzenie. Pod odcinkiem będziecie mieli, jeśli nie chcecie mojego gadania, chcecie od razu lekcję, macie minutę, do której macie przewinąć. Ja se dzisiaj po prostu pogadam. Pogadam sobie, bo po prostu czuję dziś potrzebę se po prostu z wami pogadać. Mianowicie chodzi o to. Yy, ja zawsze byłem konsolowcem. Tylko yy, najbardziej to ja grałem na P S jeden. To po prostu mistrzostwo świata. Dwójka coś tam, coś tam. Trójka i czwórka totalnie mnie ominęły, ponieważ rozwijanie firmy, wiecie o co chodzi. I gdzieś te wszystkie gry mnie ominęły, co jest, do czego za chwilę dojdę. Ale cały czas mordował mnie temat, bo jestem w ogóle, jeśli ktoś nie wie, jestem w ogóle fanem e, tematu zombie i w ogóle takich postapokaliptycznych właśnie, gdzie jest jakaś zaraza, coś tam tego, ludzie zmieniają się w zombie. Na Wikipedii jest lista filmów. Nawet. Zobaczymy sobie, ile w ogóle tych filmów jest. Czekajcie, już od razu obczaję. pięćset osiemdziesiąt dwa. I to są wszystkie takie jakieś tego. I motyw taki, że kiedyś miałem takie po prostu, jak pracowałem jeszcze w takiej firmie w Zakopcu, byłem w ogóle, sprzedawałem ten, sprzedawałem em, e, hydraulikę łazienkową, tamte wszystkie rzeczy związane z hydrauliką łazienkową. I wtedy miałem patent, miałem taką straszną zajawkę, że względem tej listy po prostu szedłem i oglądałem sobie wszystkie filmy. Większość tych filmów oglądałem, po prostu uwielbiam temat zombie. Tam, tak jak mówię, koło sześćset filmów jest. E, ale oprócz tego wszystkie gry, Resident Evil i tak dalej, uwielbiam Mistrzostwo Świata. I a propos tej firmy w ogóle jeden ciekawy patent, bo e, dlatego tam już nie pracowałem, ponieważ po pół roku pracy w tej firmie, przypomnę, że to jest hydraulika, tam łazienkowe rzeczy i tak dalej, przyszedł do mnie gościu jako klient e, i zapytał się mnie, że potrzebuje e, kupić baterię. I ja tak patrzę na niego i mówię, chłopie, ale żeś se sklepy pomylił, to jest z hydrauliką, to nie jest z bateriami, baterie to do jakiegoś elektrycznego. Szef mój mnie wtedy podpatrzył i powiem wam krótko, że powiedział mi, że tak średnio się nadaje do tej pracy, skoro po pół roku nie wiem, co to są baterie. Temu chodziło o baterię, czyli o kran. Ja myślałem, że kran nazywa się kran, a nie nazywa się bateria. I dlatego wam powiem, że dlatego yy, nie jestem, nie spotkacie mnie w żadnym sklepie hydraulicznym yy, jako sprzedawcy. Już wiecie dlaczego. Yy, I sytuacja miesza o to. I zawsze cały czas gdzieś tam, od momentu jak wyszła właśnie gra The Last of Us, gdzieś tam mnie cały czas kuło, żeby se po prostu w tą grę pograć. I ostatnio wyszedł ten serial i tak kurde oglądałem, spodobał mi się Mistrzostwo Świata, ale wszyscy oczywiście fani E, to w ogóle nie ma nic wspólnego z grą, to, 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 to w ogóle jest masakra i tak dalej. Ale mi się zarąbiście spodobał. I cały czas zacząłem sobie tam patrzeć coraz bardziej, jakieś gameplaye. No i ostatnio właśnie kapłem się na tym, że więcej po prostu czasu spędzałem oglądałem gameplaye zamiast zrobić coś jakiegoś sensownego. I stwierdziłem, że obiecałem sobie po salce, jak ogarnę salkę, coś takiego muszę mieć dla siebie. Coś muszę po prostu zrobić dla siebie. Nie wiem, myślałem coś tam, nie wiem, gdzieś pojechać, coś zrobić po prostu. I stwierdziłem, że wezmę sobie właśnie playa, żeby sobie po prostu pograć na raty, no bo wiecie, o co chodzi, nie? Bo mamy teraz zespół, będziemy kurde strasznie dużo kasy potrzebować, w ogóle będę chodził po sponsorach, żeby ogarnąć, bo kurde w ogóle jaki patent. E Liczyłem na początku, że będzie nam trzeba dychę. Teraz ostatnio co liczyłem, wyszło nam dwanaście, dzisiaj co liczyłem, wyszło mi piętnaście, że potrzebujemy, żeby zacząć. I to jest po prostu masakra, mam miesiąc na ogarnięcie tego. Mniejsza o to, mniejsza o to. Ym, I The Last of Us po prostu ostatnio ograłem, to jest po prostu mistrzostwo wszechświata. Jest tak genialna historia, że się po prostu w pale nie mieści. Dlatego dzisiaj zajmiemy się utworem, głównym motywem z tego oto dzieła, z tego oto dzieła growego, tego mistrzostwa wszechświata. Jest bardzo spoko dla osób początkujących, jeśli ktoś dopiero zaczyna z fingerstylem, no to będzie perfekcja. No i lecimy. Od dwunastki na strunie G i mamy po kolei trzy struny. Gramy tak, ja gram kciuk wskazujący i fakalec, czyli mamy osiem razy. Normalnie jak to jest w piosence, to cały czas jest tylko na tej dwunastce, to idzie w kółko. I tam skrzypki dorabiają tam jakiś tam ten cały klimat, ale my sobie zrobimy tak, że trochę to zmodyfikowałem, tak żeby jak najbardziej przypominało yy, no właśnie to intro, tylko że tam, tak jak mówię, są kilka w ogóle, kilka ten, yy, kilka w ogóle instrumentów. A i przy okazji, właśnie najważniejsza rzecz. Oryginalnie to nie jest grane na gitarze, bo to brzmi jak klasyk, ale to nie jest klasyk. To jest instrument yy, boliwijski. Boliwijski? Boliwijski, z Boliwii, no, Boliwia, no, takie tam. Ym, Ronroco. Wiem, że ta nazwa, po pierwsze, brzmi jak idealna nazwa dla aktora filmów dla dorosłych. W ogóle to byłby taki ostateczny boss filmów dla dorosłych. To jest taki turbo. Ronroco. Takie, to się pisze razem, ale gdyby to było osobno, to po prostu ostateczny boss filmów dla dorosłych. Yy, I to jest taki instrument, wygląda jak ukulele, tylko ma podwójne struny. Też taki nieduży, też nylonowe, taki właśnie połączenie gitary dwunastostrunowej, tych takich podwójnych strun, właśnie z ukulele. Mega fantastycznie to po prostu brzmi. I oryginalny soundtrack był nagrywany na tym, ale mniejsza o to, wracamy do roboty. A i przy okazji każdy się zapyta, o co chodzi z tą gitarą, bo zawsze grałem na tej innej. Kumpel się pozbył gitary. Znaczy to jest pierwsza gitara w ogóle, na której nagrywałem na YouTubie. Ten cover If I Had a Heart był właśnie na tej gitarze nagrywany tam naście lat temu. Nie, nie naście, kilka lat temu. Ale no pierwsze w ogóle nagrywki, jakie robiłem, to robiłem na tej gitarze, to jest gitara kumpla. Ale nie gra, pozbył się jej po prostu, stwierdził, że nam na zespół ją tutaj zapoda, żebyśmy mogli grać, więc teraz będę część odcinków po prostu nagrywał na tym. I podkładów, bo fenomenalna gitara. Ale mniejsza o to. I lecimy. Dwunastka.
Szesnastka. Dwunastka znowu. Piętnastka. Czyli mamy piętnastkę, jest wtedy sześć razy i za siódmym po prostu zatrzymujemy się na piętnastce. I teraz zaczynamy drugą część. Tak samo, dwunastka, tylko uderzamy razem z najgrubszą struną, pustą. Wiecie, o co chodzi. I później mamy tak samo dziewiątka, czternastka, jedenastka, czyli i dwunastka, cztery razy. To jest pierwsza część. Druga część tak samo, tylko zamiast dwunastki na końcu mamy szesnastkę, czyli trzecia część tak samo jak pierwsza. I ostatnia część, piętnastka, czternastka, taki hammer dwanaście, czternaście, dwanaście. I ostatnia struna. I dziewiątka osiem razy. A i tak przy okazji czekam w ogóle na dubbing, żeby był w wersji góralskiej. To byłoby fajne. Ostatni już nos! Joel, heboj tu! Musimy się wyspindrać na tą grapę! Fakty historyczne były zachowane, ponieważ cała gra rozgrywa się w Poroninie, za kościołem. <laughs> No i całość. A i tak by the way, w ogóle przy końcówce, i tak dalej uważam, że Sir Daniel Fortescue z MediEvil jest po prostu najlepszą postacią, ale Joel z tego, ee, no to jest mistrzostwo wszechświata, no to jest kurde, muszę dwójkę ogarnąć, właśnie specjalnie na ferie właśnie e, teraz ogarnąłem, żeby na ferie sobie po prostu pograć. No i drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle, chyba że macie jeszcze jakieś fajne gry, które polecicie, e, to mi od razu pisać w komentarzach. Dobra, albo w ogóle jakieś fajne soundtracki, przy okazji właśnie, jeszcze zanim się pożegnam, jeśli ktokolwiek z was kiedykolwiek robiłby grę o zombie, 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 co ma trąbkę i trąbi, e, i chciałby, potrzebowałby soundtracku, to się do mnie odzywać. Ja normalnie bardzo chętnie, zawsze mi się marzyło, żeby coś takiego kiedykolwiek ogarnąć, żeby kiedykolwiek coś takiego spróbować. To po prostu jak coś, do wujka Tomka piszcie. Wujek Tomek wam od razu ogarnie, będziemy razem kombinować, bo normalnie to jest mistrzostwo świata. Kiedyś mi się marzyło, żeby w ogóle przy grach pracować, żeby w ogóle muzykę robić do gier, bo to jest fenomenalne po prostu mistrzostwo wszechświata. Dobra, i to byłoby na tyle. Pamiętajcie, napiszcie mi jakieś fajne gry, które jeszcze można, najlepiej o zombie, oprócz Residenta, bo Residenta znam, ee, które można sobie po prostu pograć. Dobra, i to byłoby na tyle. Na razie trzymajcie się, miłego dnia.